Hej widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Felek, a to jest kolejny odcinek z naszego Survivala z wieloma różnymi osobami. I niedawno nas w ogóle mam diakty, jak widzicie. Próbujemy jeszcze enchant. Dużo się pozmieniało na tym serwerze, nie nagrywałem filmu, bo w sumie nie było z czego. Będę nagrywał film z wyjścia do Netheru. A na razie w rozmowie ze mną są Peter i tyle, Wołacz, czyli nowy gracz na serwerze i Lawa. O, Lawa dołączył.
No tylko, że wyszedł z tego serwera. W sensie z rozmowy wyszedł.
Aha, XD z rozmowy już. Dobra.
No bo tego, Julek się obraził, bo będzie budować event i się obraził.
A właśnie, będziemy budować event, nie wiem czy w tym filmie, czy w następnym, ale chyba w tym. Dlatego odpalimy na moment kreatywa, ale oczywiście nie będziemy brać żadnych itemów, tylko zbudujemy event i po prostu to będzie event na 100 dni. Moment, ja w ogóle zobaczę, który dzień jest teraz, bo jeśli jest jakiś 50, to się w sumie nie opłaca. Czekaj, gdzie są dni? Zapomniałem. Day. To się tutaj sprawdzało?
Nie wiem, ja mogę za chwilę sprawdzić, jak wejdę do Minecrafta. W sensie mam Minecrafta włączony.
Poczekaj.
Czekaj, wejdę na serwer i zobaczę, ok? Jestem dołączanie do świata.
Dobra, to ja w tym czasie trudne.
I to było FM3. Mamy dzień. Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, który mamy dzień.
To nie wiesz, gdzie się to wyświetla.
Nie.
Przecież jakoś na innych serwerach umieliśmy sprawdzać dzień. Czekaj. Day.
Nie, dobra, ja zabijam Julka.
Tutaj nie. Tutaj nie ma day. Czemu go zabił?
Nawet mu nie oddam tych itemów. W dupie to mam.
Dobra, nie wiem gdzie jest day.
Ty patrz. Chłop myśli, że wszystko może. Chłop bije mnie z łuku, bije mnie z łuku i ucieka, wchodzi mi do domku, mi patrzy itemy i mi zabiera.
Dobra, wejdź. Okej, mam jedno pytanie. On cię bije z łuku?
Tak, jest, strzela do mnie z łuku, zatrutych tych, no wiesz.
Chciał.
Jeszcze mi niszczy mi domek.
Ej, przyjdź po mnie. A właśnie, nie powiedziałem w końcu, skąd ja się tu wziąłem.
Nie, on mi zniszczył domek.
Stąd, że było dwóch nowych graczy na serwerze, ja poszedłem ich szukać, oni mnie tutaj zostawili. Więc jest przypał, ponieważ ja nie wiem, gdzie jestem. Ej, Peter, możesz jakby tutaj przyjść, a potem mnie zabrać do wioski?
Ale on mi niszczy domek.
No to czekaj! Czekaj chwilę, czekaj, zbanuję go. Zbanuję go na razie, potem go odbanuję. To moment.
Czekaj, ja...
Dobra, więc Jurek został zbanowany, a to ten. Podać ci moje kordy?
No, możesz podać.
Minus 512 na...
Żyją. Ja mam itemy. Czekaj, ja zapiszę kordy wioski.
To w sumie podaj mi kordy wioski, to już będę szedł w tamtą stronę.
No dobra, to jest... Czekaj, X 372 na Z 500, minus 511.
372 na minus 5. Aha, to jestem około jakichś 800 kratek.
Ej, mamy w wiosce tych takich typów z banerem takich, co można rajd zrobić.
Ja już mam dwa takie banery. I przesuwam w dobrą stronę. Tu.
Ej, teraz nie ma nikogo na serwerze, to może sobie mamy też czas, żeby to budować.
W sumie tak, tylko że do wioski dopiero bez kreatywa, wiesz.
Musisz wrócić.
Julek ma bana. Jak nie, jak, nie. Dobra, Alex, ty zaczniesz budować
Ej, mam statek! Mam statek! O, pięknie i się topię przy okazji.
statek? Zlutuj, zlutuj, zlutuj go. Ej, podaj swoje kordy w ogóle, to przyjdę do ciebie.
Moje kordy to są obecnie minus 464 na 516.
Minus 464?
No tak, czekaj. Tak, no.
Ej, to ty jesteś za moim domkiem. Minus 400.
Okej, mam pełno złota, żelaza i emeraldów.
Minus 400 na
Minus 460 na 507. Czemu ten statek? Czemu ten statek?
507?
No, na 507.
Ja pierdzielę.
O nie. Tonę!
Wywiało cię potężnie.
No wiem. Okej, muszę przestać ciągle tonąć jak debil. Nie mam drzwi. Przydały. Ej, ja mam łódkę! Skąd ja mam tą łódkę? Że nie miałem łódki. Oni musieli mi wyrzucić łódkę XD.
Ale jaki robimy event?
Nie wiem. Pamiętam, że kiedyś na jednym serwerze robiliśmy... Pamiętasz w sumie chyba, co robiliśmy.
Ej, a może zrobimy taką klatkę? W tej klatce zrobimy taki event na klepanie się, że każdy dostanie po, powiedzmy, diamentowym mieczyku, 2 złote jabłka i 16 steków i będziemy robić, każdy z każdym będzie się bił i po prostu ten, kto wygra najwięcej razy, dojdzie do finału i wygra finał. Nie wiem, wygra 5 diaksów.
Nie, dla mnie to jest takie...
Nie, w sensie tego typu event jakoś nie chcę. Bo to jest taki zbyt proste czy coś. Jeszcze jak coś zakopuję
A jakie masz minus ile na ile?
minus 460 na 500. Zakopuję się teraz przy takiej górze lodowej i ten. No. I jak będzie dzień, to wyjdę, bo naprawdę nie wiem czemu, ale ja mam jakiś lęk przed byciem przy tych górach lodowych w nocy w Minecrafcie, bo ciągle mi się wydaje, że coś mnie zabije. W ogóle jak jestem daleko od moich domków w Minecrafcie, to się bardzo boję nocy. Więc no. No to wrócę z nagrywaniem, jak będzie już dzień.
Może idź w moją stronę.
Dobra, już jak widać jest dzień, widzowie, więc wychodzę. Czekaj, ja idę do tego statku. W ogóle ten statek jakby go przebiła góra lodowa. Nie, to chyba już nic nie ma. O, to... Czekaj, na jakich koordynatach ty jesteś?
Czekaj.
O, mogę creeper. Pięknie creeper mi dupnął, ale żyje.
Ja jestem na kordach minus 800 na 430.
Minus 800?
Jezu, minus 480 na 423. Chyba jestem daleko od ciebie.
To gdzieś tam. Ej, ty, o, widzę cię, widzę cię!
O!
W ogóle jak ty już wyglądasz pięknie. Ej, dobra, to czekaj, ja wyjdę z łódki i ty prowadź.
Ja mam prowadzić.
No tak, bo ja właśnie nie wiem, jak stąd wrócić do wioski. Nie pamiętam, w którą stronę.
Ja też już nie pamiętam.
O nie! Fail!
Dobra, na pewno wiem, że gdzieś w tamtą stronę było. Wysiądź z łódki. Serio?
<laughs>
Musisz wyjść. Trochę chociaż ten kawałek z buta.
O, jakiś ląd.
O! Dobra, i tu chyba cały czas prosto. Nadal. Tu jest upośledzony misiek.
Mhm.
Ale to się nie atakuje. Jeżeli ja tego próbowałem, to się atakuje.
Wbijaj. Kurde!
Nie.
Ty chyba masz, ty masz.
A tak. A. Nie! Nie! Stop it! Stop it! Aha! To płyń dalej. Ej, tu jest statek kolejny, czekaj!
Pogubiłem. To jest statek.
No mówię przecież, no! By fail był.
Ja wbijam.
Jeszcze nie, bo stracę powietrze, więc ja muszę sobie wodę. Okej. Pięknie, gravel. Nie no. Lepiej być nie mogło. Aha, tu już nie ma.
Mam dwie podejrzane tego potrawki.
O, dobra, jest już. Tam jeszcze chyba coś jest. Pięknie, zbagowało mi się pływanie. Tak, jest skrzynka! Ej, nie mam powietrza. A, będę musiał to szybciej spłynąć.
Wychodź!
Jest. Ej, dobra, zdobyłem żelazo. Ej, w ogóle z tych statków mamy 18 żelaza aż.
Siadaj!
Ej, w ogóle my płyniemy na pewno w dobrą stronę?
Nie wiem. Tak, na razie tak w sumie.
Trzymaj muzykę w telefonie.
To musimy przejść z buta.
Muzykę w telefonie zatrzymaj.
Co to za głosy tam u ciebie?
Dobra.
To pamiętaj, że to się nagrywa.
Dobra, jesteśmy już blisko.
Ej no.
Jesteśmy już całkiem blisko. Wbieg do łódki.
Tak? Okej, dobra, mam nadzieję, że jesteśmy już naprawdę niedaleko. Zostało mi tylko 5 moich chlebów, a moja farma naprawdę się rozrosła. W sensie, bo w ogóle nie wiem, czy na odcinku była moja farma.
Ja mam stak pieczonych ziemniaków, więc chill bomba.
No, ja mam nową farmę piękną. A ty masz farmę, no właśnie, ty masz ziemniaki. No więc tak. W ogóle...
Nie, farma ziemniaków już nie istnieje.
Co? Jak nie istnieje?
No zburzyłem ją, bo teraz Kuba się tam buduje i byśmy musieli nowe drogi robić, żeby oni mieli od swojej drogi do tam głównych farm i tak dalej.
Aha, Kuba się tam. Mhm.
Więc musiałem ją zniszczyć i będę ją przestawiał w inne miejsce.
Właśnie, bo dołączyły 3 nowe osoby, czyli Pazdan, czyli Wołacz, Maczu, czyli Kuba i Nikseuszek z kanału Nikseo. Więc mamy już 3 youtuberów na serwerze. A niedługo będzie czwarty. W sensie za jakiś tydzień, a...
Jak trzech?
No...
Ty?
Ty, ja i Tomeczek. W sensie Nikseuszek.
A.
A gdzie ty jesteś? Ja cię zgubiłem.
Gdzie ty? Gdzieś ty poszedł? A widzę cię.
A ja ciebie nie.
Za tobą. Za tobą!
A tam! O, wyrzuciłeś papier.
Idziemy na pewną dobrą stronę.
No ja nie wiem. Trochę mi to przypomina w sumie okolice spawna.
Czekaj, jakie... Ej! Bo ty wyszedłeś z serwera i ja wyszedłem z serwera. I teraz na czacie nie piszę, gdzie jakie były kordy wioski.
Ty, w sensie, bo ja wyszedłem z serwera, żeby się zrobił dzień. Ale ty wyszedłeś z serwera.
No. Tak! Czekaj, czekaj. Wiem, jak to zrobić.
Uważaj.
To były, jakie to były kordy? Minus 327 na minus 511. Idziemy w całkiem złą stronę.
Ej, czekaj, ja zrobię cięcie, bo... Ej, tarcza mi się rozwaliła. Ej, ja wychodzę z serwera.
Masz mieczyk diamentowy i łyka?
Dobra, jesteśmy z powrotem. No, w sensie mieczyk diamentowy, nie wiem po co mi jest. Czekaj. O, tak.
Ej, to my powinniśmy iść w tą stronę.
Mam pełne EQ. To my... Właśnie się okazało, że my idziemy kompletnie w złą stronę, widzowie, więc przypał. No fantom! Czemu te fantomy się gówniane nie palą? Aha, bo pada śnieg.
Chodź.
Gdzie zapomniałem, że jak pada śnieg nawet w dzień, to się nie palą.
Ty mały skurwysynku! Nie, creeper! Chodź.
Wiem, co tu się odwala. Uważaj, zombie na kurczaku za tobą. No nie, no mnie hitnąłeś.
Sorry. Chodź.
Ej, bo zostały mi dwa chleby.
Dałem ci ziemniaki. Masz w ekwipunku.
Aha. Mam jednego XD.
A, co daj, chodź.
Ej, zombie villager. Pojedynek zombie villager, okej. Aha, bo to są pieczone, a ja nie mam miejsca w ekwipunku, okej. To już je zabrałem. To nie wiem w sumie skąd ja miałem tam tego jednego ziemniaka.
Co?
Dobra, jestem.
Chodź, tu jest nasza wioska.
Ej, to już nasza wioska? A w ogóle ja znalazłem jakąś inną wioskę, ale miałem bad omen i zrobiłem najazd XD. Więc nie... Więc znalazłem w ogóle wczoraj inną wioskę i jej nie lutowałem, bo...
Ej! Wiesz, ej, stój, stój! Stój, Alex!
No, po co?
Stój!
Po co?
Tak. Wiesz, jak stamtąd szliśmy tam, to my byliśmy tutaj pośrodku naszej wioski.
Aha!
W ogóle chodź.
XD.
Może ci pokazać nową zasadę na serwerze. Chodź.
Jo.
Co?
Tutaj to?
Co?
Wyłącz internet w telefonie mam.
Co się tam dzieje?
Czekaj chwilę.
Tak. To się zdarza. Więc tak.
No i Alex, chodź. O nie, ej, Julek to zniszczył?
Ale co?
Chodź, chodź pod mój domek.
Lawa coś zniszczył? Aha. Okej, jasne. Możemy zrobić taką zasadę.
Tu, ale patrz.
Tylko od razu mówię, że ja za takie coś nie daję bana. Co najwyżej mogę dać bana za zabicie kogoś i nie oddanie mu itemu. Ale to też takiego krótkiego, najwyżej dwudniowego.
To budujemy to?
Dobra, muszę... Aha, to jest farma buraków. Mi się te wszystkie farmy już mylą. Jak widzicie, widzowie, moja farma jest już naprawdę bardzo duża. Więc sobie ją tutaj na chillku zbieramy. Co jest znowu? Internet mu wywaliło czy mi? Mam nadzieję, że nie mi. Aha, dobra. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście już w tych wszystkich filmach, jak mam na imię, ale to jest bardzo możliwe, ponieważ naprawdę już dużo razy moje imię się tutaj w moich filmach przewijało. O.
O.
Co się stało?
To budujemy te... Nie wiem, to budujemy to, czy nie?
Tak, no tutaj jak widzicie, widzowie, jest portal do Netheru, tam jest moja budowla, którą muszę dokończyć. A tutaj pyk. Pięknie, są już dwa sztandary. Okej, to znaczy, że odkładam już wszystko do skrzynki. Tutaj miał być magazyn, ale Creeper go wysadził. Jeszcze to dokończę. To jest enchant zbudowany, ale trzeba zebrać no, książki. Więc ja odkładam wszystkie moje itemy do skrzynki, żeby podczas budowania tego, no po prostu, no, żeby podczas budowania tego przypadkowo nie skasować sobie na przykład diamentowego kilofa. To by było XD. Okej.
A, jeszcze moja zbroja. W sensie to już w sumie sobie mogłem zostawić, ale chyba lepiej mi się będzie budowało bez tarczy.
Dobra, to ja włączam game moda. W ogóle popatrz sobie na mojego skina. Gdzie jesteś?
A właśnie, jeszcze Peter nam skiny odzyskał. <laughs> XD. No mój skin jest taki jak zawsze.
To był skin wakacyjny.
No, patrząc na jakby miesiąc, który teraz mamy, czyli październik, to już nie są wakacje, i na pogodę, którą mamy w Minecrafcie, to tak trochę ten skin nie pasuje.
No tak, no ale to był skin, który miałem na wakacjach i nie chciało mi się zmieniać.
A, nie wiem.
Dobra, to game mode creative, no to wszyscy gracze.
Ale ci... Pięknie, dziękuję.
Dobra, ale budujemy to gdzieś gdzie indziej, nie? To może chodźmy w tamtę stronę.
Tak, gdzieś indziej. Tylko zapamiętaj kordy, żeby potem nie było przypału. Chociaż w sumie można dednąć i się tam zrespimy.
Jesteś?
Tu. Ja to za tobą.
Chodź. Czekaj, tak, trochę dalej, chodź. Możemy, nie wiem. Można gdzieś tutaj.
Okej, chyba... No w sumie może być tu. Ej, czekaj, gdzie ty?
Tutaj w sumie mogliśmy wgrać plugin, żeby było nam łatwiej.
A tu.
Na siekierkę drewnianą, że zaznaczasz i wpisujesz blok i wiesz.
Ej no! +1, +1. No, ta siekierka jest mega przydatna.
To może możemy to zrobić, tylko byśmy musieli na chwilę wyłączyć serwer.
Dobra, ile to zajmie?
Nie wiem.
Bo ja się na pluginach nie znam, więc sobie to zostawiam.
Z 5 minut. Czekaj, musiałbym zobaczyć, czy w ogóle tak jest.
Nie no, chyba musi być, nie? Bo to. Przypał.
To jest World Edit. Czy jest takie coś jak World? Czekaj, W O R L World E Edit. No jaką to jest wersja?
Ja pamiętam, że jak miałeś wgrywać Raysteela do Owcy SMP, to ci to zajęło 3 dni.
Bo nie miałem czasu.
Co za jakiś skomplikowany World Edit.
Jaki skomplikowany World Edit? World Edit nie jest skomplikowany. W sensie nie używałem, ale wiem, jak się używa.
To jest World Edit. To jest jakiś World Edit z 2017 roku.
W sensie to raczej może nie działać.
No właśnie.
Nie wiem, czy jest w sumie World Edit na 1.19 dwójkę.
Jest jakiś. Jest, dobra. To wyłączam serwer.
Ok.
O.
Dobra. No to w sumie będziemy budować już w następnym odcinku, więc pa widzowie. Arka.